O, moi drodzy, trochę smutny jestem. No bo myślałem, że będę może mógł nieco dalej pójść. Jeszcze trochę bardziej w głąb lasu. Ale teoretycznie da się. Na szczęście jest tu jakaś ścieżka w bok. To jest ścieżka, o której wam mówiłem. Na szczęście istnieje jeszcze jedna ścieżka. Jeszcze tędy można pójść. Tylko że kurczę, kończy mi się czas. Mogę jedynie przez chwilę dla was ponagrywać. Pójdę jeszcze tędy. O, lęga, szkoda. Zastanawiam się, gdzie tędy pójdę. Mi się trochę nie chce łazić, bo się nałaziłem. Ale ze względu na to, że jest tu tak pięknie, mogę nieco kawałek wybrać się tędy. Ojej, czyżby to był ślepy zaułek? Słychać pociąg. Jeszcze nieco kawałek tędy pójdę. Jak nic dalej nie będzie, to się wrócę, moi drodzy. O kurde. O nie. A jak mi się nie chce schylać. Czekajcie może. Kur... O kurde, pociąg. Ale, ale się wystraszyłem, bo nie widziałem, co to za hałas. To bluszcz. Kurde, chciałbym to jakoś wyminąć. Oła. Nie lubię się, moi drodzy, schylać. Nie lubię. Dlatego wybrałem tędy. Nie, bo nie wiem, dokąd ta ścieżka tutaj prowadzi. Jaka ścieżka jest ewidentnie przez kogoś uczęszczana. Ciekawe, gdzie ja tędy wyjdę. Denerwuję się trochę, bo nie wiem, która godzina. Pozwólcie, że sprawdzę na zegarku. O nie, wpół do czwartej. Choroba jasna. Trzeba będzie zaraz, moi drodzy, wracać. Jeszcze nieco tutaj trochę sfilmuję. Jakaś boczna ścieżka była. Tutaj się idzie, bagna tu są. Nie wiem, czy się nie wracam znowu do tego samego miejsca. Nie, po prostu muszę tędy pójść, bo nie wiem, co tu jest. Mam nadzieję, że nie pójdę znowu w to samo miejsce. Nie, bo skoro jest tu ścieżka, znaczy to, że gdzieś ona prowadzi. Że można wyjść naprawdę bardzo ciekawe miejsce. Nie wiem, dziwnie tu jest jakoś tak.
Cholera, czy to nie jest to samo miejsce, gdzie ja ostatnio szedłem? O nie, to jest chyba to samo miejsce. Ja się wam będę, moi drodzy, wracał. Wygląda na to, że i ta, i ta ścieżka prowadziła w to samo miejsce. Dobra, nic, wracam się. Ale żeby nie być... Żeby nie być nudnym, to bym wyłączył to wideo, ale dobra. A jakie stare drzewo. Ojejku. Nic, dobra, wrócę się. O, tu jest dziwnie w tym lesie. Kurde, już trochę czuję zmęczenie. Aha, bo moja matka dzisiaj do godziny siódmej pracuje. Nie będę przedłużał. Nic, dobra, wracam się. Fajne miejsce, powiem wam. Fajna miejscówka. Jest to naprawdę dosyć dziko. Ojej. Zaraz trzeba będzie znowu przechylać się. A tam takie czterominutowe wideo, co to jest? W Respryn różne miejsca są do chodzenia. Nienawidzę się schylać. Dlaczego ta gałąź musiała upaść? Nic, dobra, spróbuję. Niż taki leniwy, to ja nie będę. Ale ja mam plecak. Dobra, no. <laughs> Ojejku, jak ja nie lubię się schylać. Dobra, nic, wracam się. Było fajnie. Myślałem, że będę długo szedł wzdłuż rzeki, ale tak jestem zadowolony, bo ja nie wysyłałem na YouTube dla was filmów, jak szedłem wzdłuż rzeki. Nie wiem, nie kojarzę, abym wysyłał w ogóle filmiki wzdłuż rzeki idąc. Nie no, tylko w innym miejscu. A wtedy używałem GoPro Hero cztery. Kurde, jest tu trochę błota. Trzeba będzie nad rzeką buty przemyć, bo są dosyć brudne. Kurde, jestem trochę mokry, trochę mokre stopy mam. Nie wiem, trochę jestem smutny. No bo muszę... Czekajcie, dobrze idę? A nie powinienem iść tam? Kurde, się się pogubiłem się już trochę. Dobrze idę? Chyba tak. Ojejku, jakie błota, ja pierniczę.
O dobra, jest szósta minuta filmu. Nie jestem pewien, czy GoPro jest w stanie długo film nagrywać. Jest to mało powiedziane, ale fajnie. Znowu jestem nad rzeką. Miejsce fajne, tak, jestem tu, gdzie powinienem być, koło wiaduktu. Dużo pociągów jedzie. Nie sądziłem, że będę taki kawał w stanie dzisiaj przejść wzdłuż wiaduktu w Respryn. Fajna jest ta rzeka, tylko jest okropnie zimna. Nie da się jeszcze o tej porze kąpać. Trzeba byłoby poczekać gdzieś tego do lata. Nie wiem, do lipca może. Albo coś w tym stylu. Za zimno jest na kąpanie. Ojejku, ale fajnie. Troszkę mi zajmie, moi drodzy, powrót do domu, ale dość długo się chodziło w jedną stronę. Nie jest to aż taki mały skrawek ziemi, jakby się wydawało. Nie narzekam, jest okej, jest gites. Nie no, kawał drogi, powiem wam, zrobiłem. O, czyżby można było tędy iść? A ja chyba tędy nie szedłem. O nie, chyba tamtędy nie szedłem, ale już nie mam siły odkrywać kolejnej ścieżki. Nie, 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 moment, jak to ja szedłem? Chyba tędy, tak. Wzdłuż rzek, brzegu rzeki szedłem. A tam jakaś roślina nad rzeką rośnie. Na szczęście mam nadzieję, że nie barszcz Sosnowskiego, bo to dziadostwo jest niebezpieczne i parzy. Kurde, zmęczyłem się, moi drodzy, mam naprawdę dość. Chyba się zgubiłem. Jest tu więcej niż jedna ścieżka. Mam wrażenie, że chyba zabłądziłem. Mam nadzieję, że się nie zgubię. Nie, tędy szedłem, ale odkryłem znowu jakąś ścieżkę tam. Na to wygląda, że będę musiał znowu tu przyjechać. Już mi się nie chce wszystkiego, moi drodzy, dzisiaj nagrywać. No bo jestem trochę zmęczony już. O nie. Dobrze idę? O nie, ja się chyba zgubiłem.